Yo, elfy, tutaj Olga i witam was dzisiaj w Star Stable. Pamiętam, że odkąd zaczęłam nagrywać odcinki na ten kanał, wiele z was w ogóle komentowało o tej grze, mówiło, że jest fajna, że jest ciekawa, że bardzo chcielibyście zobaczyć ją w moim wydaniu, więc dzisiaj ten dzień nadszedł. Także na początku chciałabym w ogóle podziękować Star Stable za zasponsorowanie tego odcinka. No i co, bez przedłużania, zaczynamy! Prawdopodobnie większość z was wie, czym jest Star Stable, ale jeżeli by to oglądała osoba, która nie wie, to jest to gra, którą można za darmo e, pobrać z <clears throat> linku w moim opisie. Pierwszy, ja bardzo polecam, ponieważ jeżeli ktoś pobierze właśnie grę z tamtego linku, to dostanie siedem dni Star Ridera za e, darmo i jest to tak jakby część płatna, można powiedzieć abonamentowa gry, która pozwala nam na przykład, nie wiem, na e, zobaczenie nowych miejsc, na kupienie innych ubrań, na e, kupienie również innych koni, więc jeżeli zobaczysz ten odcinek i pomyślisz, że gra Ci się podoba, to bardzo polecam tamten link, żeby sobie właśnie stamtąd pobrać. Tutaj możemy sobie zrobić naszą bohaterkę oraz jej konia, ponieważ on jest bardzo, bardzo ważny i jak zrobimy, to będziemy mogli się zarejestrować, ale to jeszcze troszeczkę, ponieważ najpierw właśnie musimy zobaczyć, co tutaj jest, czyli nasza postać. Jak byśmy chcieli nazwać naszą postać? O kurczę, ile tu jest imion! Um, o kurczę, czekajcie, czy jest Olga? Niestety chyba, wydaje mi się, że nie. Um, to ja potrzebuję co najmniej trzech minut, żeby tutaj sobie coś ustalić, okej?
Few moments later.
No dobra, mamy to. Nazywam się Aleksandrina Elfrog. Elfa chyba nie muszę przedstawiać. Frog no to żaba, no to come on, żaby są wspaniałe. Oraz Aleksandrina, bo podobno Ola to gdzieś tam jest Alex, więc Aleksandrina jest blisko, więc mamy to, a nasz koń będzie nazywał się Eggcake. Wiecie, um, jajko, w skrócie będzie nazywał się po prostu jajko. Zobaczmy, co możemy tutaj jeszcze zrobić dalej. Okej, możemy sobie zrobić jakąś twarz. A co, wiecie co, ja bym bardziej, uuu, ta jest urocza, zobaczcie, ma piegi. Okej, możemy mieć jakiś taki ciemniejszy kolor skóry. No ja jestem biała jak, e, <laughs> jak kartka, więc albo chyba to, albo to. Raczej to, ponieważ ja bym chciała bardzo mieć piegi, a nie mam, więc troszeczkę zazdroszczę. E, zobaczmy, jakie jeszcze mają fryzury. Niestety nie mają zielonej, ale mają brązową, więc będzie chyba, w sumie pasuje. Zobaczmy, jakie tutaj są. Okej, tutaj są jakieś takie dredy, wydaje mi się. Może po prostu zwykłe, um, długie włosy brązowe, takie jak mam. Makijaż, mm, uuu, ten jest spoko, tylko że ma pieprzyk. Zobaczymy, czy jest jakiś bez pieprzyka. Okej, tutaj są pomalowane usta. Aj, tu jest taki kolorowy, zobaczcie, ten jest całkiem uroczy, chociaż chyba najbardziej podoba mi się może... Chyba ten, chyba ten. Oczy um, zielone by w sumie pasowały do naszego koloru włosów, bo tak, no bo ja mam w sumie brązowe oczy i brązowe włosy, więc tak trochę, wiecie, jednolicie. No ale dobra, robimy gaenali, więc to jest idealnie. A nasz konik, ha.
What? Ale ma tutaj ładne wersje kolorystyczne to wszystko. To się w ogóle chyba nazywa omaszczenie. Przepraszam, jeżeli ktoś się zna na koniach, to absolutnie może mnie prowadzić w komentarzach. E, przypnę mu e, serduszko czy cokolwiek. A ja tutaj sobie w międzyczasie patrzę, jakiego konia byśmy mogli e, chcieć. Wiecie co? Mi bardzo podobają się te jasne, em, jasne wersje, ponieważ są takie, nie wiem, księżniczkowate? Tak mi się wydaje. E, tutaj są... <gasps> Uuu, już chyba wybraliśmy, ale zobaczmy jeszcze jakieś inne warianty. A, chyba ten, chyba ten jest właśnie idealny. Wiem, że teoretycznie nazywa się jajko, więc może powinien być bardziej żółty, ale jednak będzie po prostu e, calusieńki biały. I okej, możemy w takim razie to zaakceptować. Więc moi drodzy, jak wejdziecie na stronę z tego mojego linku, to właśnie sobie możecie zrobić postać, a następnie możemy tutaj wprowadzić swój e-mail, hasło, e, datę urodzenia i to będzie tak jakby um, zrobienie swojego konta. Także ja szybko tutaj wpiszę rzeczy, żebyście nie podglądali. Dobra, no i zarejestrujmy się. Chyba wszystko będzie w porządku. Ok, i tutaj pojawia się instalator, czyli naciskamy go dwa razy, e, tak, zezwalamy i możemy, słuchajcie, dalej lecieć e, z zainstalowaniem gry. Ja już mam ją zainstalowaną, więc nie będę robić tego po raz kolejny. No ale tutaj trzeba po prostu nacisnąć i gra już będzie na waszym komputerze. No i jesteśmy w grze. Nasza Aleksandrina sobie tutaj e, stoi, a tam jest nasz pan Jajko. O, jaką ma uroczą tutaj gwiazdkę, no ale hej, pewnie prawdopodobnie później będzie miał o wiele bardziej urocze rzeczy, coś tak e, sądzę. Ale mamy tutaj takiego Justina. Okej, może słuchajcie, zacznijmy questa. Ogólnie gra polega na tym, że im więcej questów się robi, tym e, większy się level e, wbija, no to to jest chyba logiczne. E, Okej, to są właśnie stajnie Murland, to jest Justin i prowadzi je wraz z tatą. E, I on zajmuje się końmi, super. Um, absolutnie, że jestem gotowa, come on, no absolutnie, proszę was. E, egg cake. <laughs> Jajeczne ciasto to nasza nowa koleżanka. E, wspaniale, możemy po prostu na niego e, wsiąść. Cudnie. Tak w ogóle, moi drodzy, bo zapomniałam powiedzieć o jednej rzeczy. Jeżeli nie chcielibyście na przykład korzystać z tego linku, który ja Wam udostępniłam, gra jest darmowa do piątego levelu, więc też możecie sobie po prostu popatrzeć, zobaczyć, czy Wam się podoba i najwyżej później z mojego linku skorzystać, albo już samemu kupić e, Star Rider. I e, też pamiętajcie, że możecie grać ze znajomymi, więc jeżeli macie przyjaciół, no ja nie mam, ale jeżeli wy byście mieli, to możecie wszyscy się zarejestrować i e, zagrać wszyscy razem oraz robić na przykład razem questy. I czyżbyśmy... A, nie, no to jest po prostu przyjaźń od pierwszego wejrzenia. E, wspaniale, że Ekej wygląda na zadowolonego z tobą na grzbiecie. A on jest, to jest on! Nie wiem dlaczego, ale od razu uznałam, że to jest koniecznie dziewczynka. E, I świetna z nas para, no oczywiście, wyglądamy razem przecudownie. Ja nie chcę nic mówić, ale moje ciasto jajeczne jest... Um, Jest o wiele bardziej przystojny, albo można powiedzieć o wiele bardziej piękny niż ja. Powiem wam szczerze, że troszeczkę mam kompleksy, jak się patrzę na nas oboje. <laughs> O, czyżbyśmy się nauczyli, jak o tego konia dbać? Aha, okej, możemy z niego po prostu zejść. Nie pokazuj ponownie tej informacji, już to wiemy. I co możemy zrobić? Nacisnąć. To jest menu konia. Spróbujmy wyczyścić mu kopyta. O, jak się patrzy! Chyba, słuchajcie, to, to się... To się pojawia przyjaźń na całe życie. E, nakarmić konia. O, co za urocza scena, tylko ten Justin troszeczkę um, wszedł nam w drogę. Dobra, tutaj jest sklep, gdzie możemy kupić jedzenie, ale jeszcze powinniśmy go napoić. Justin, jakbyś mógł się przesunąć, mój drogi. E, Okej, czyli możemy pójść do studni jeszcze oraz wyszczotkować. Znaczy możemy pójść do studni, kiedy skończy nam się woda. E, ale na razie chyba mamy. Halo, halo. Okej, ukończyliśmy codzienną opiekę, czyli najprawdopodobniej um, codziennie będziemy mogli się nim zajmować. Dzięki temu pewnie powstaje pomiędzy nami więź. Okej, okay, dobrze, na razie mm, nie chcę tego robić, ponieważ tutaj są właśnie menu konia. E, chcę jeszcze dalej porozmawiać z Justinem. Czy on ma dla nas jakieś e, lepsze zadanie, czy możemy już wybrać się w przygodę? O, otworzy nam bramę! Dzięki, stary, ponieważ ja już bym chciała bardzo wejść i zobaczyć, co tu się dzieje, prawda, w na tej wyspie. Aha, tutaj pojawia się chyba kolejna stajnia i te sklepy, które zostały um, pokazane nam w cutscence. Cudownie, bo ja też widzę, moi drodzy, nie tylko sklepy z jedzeniem, ale również sklepy z ubraniami, także to jest coś, co mnie najbardziej interesuje, jak zresztą wiecie. Gdybym mogła zmienić troszeczkę nasz wygląd, ponieważ nasze ciasto jajeczne jest idealne w każdym calu, ale my taka trochę... No szarawa myszka, no powiem wam szczerze. E, przepraszam, czy ja mogę od razu chyba... Mm, czy ja mogę od razu pójść zobaczyć w sklepie, co jest, czy muszę zrobić jeszcze questy? Ponieważ jestem tak niesamowicie podekscytowana. Zobacz, o, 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 co to jest? Surowiec wtórny? Okej, w porządku. Prawdopodobnie jest do czegoś nam e, potrzebny. O, mówiłam wam, że są ubrania. Okej. Czy możemy jakoś przymierzyć? Chyba tak. Zobaczcie, jak na nie najedziemy, to możemy sobie zobaczyć, jak na nas wyglądają. Ten sweterek jest całkiem uroczy, naprawdę, tylko że to jest poziom postaci dziewięć, a my mamy zero, więc może troszeczkę za bardzo się zakalopowałam. Come on, ktoś musiał się zaśmiać. Ktoś musiał z was się zaśmiać. Zobaczmy tutaj jeszcze kolejnego questa. Maja coś od nas potrzebuje. I tutaj jest jeszcze jakaś stajnia. Zobaczcie, jakieś jakby inne kolory koni, ale o, ten ma taki piękny... O Jezu, jaką ma grzywę cudną! O, czy możemy go kupić? Chyba na razie jeszcze nie możemy go kupić, ponieważ no, no jeszcze come on, my, my nawet nic nie zrobiliśmy tutaj, ale słuchajcie, ja już jestem w nim zakochana. Gdybym mogła tylko, nie wiem, jakoś spróbować go wynająć. No kurczę, w ogóle jeszcze ma te końcówki czerwone.
Cudowny, cudowny. W ogóle tak się patrzę i dochodzę do wniosku, że chyba każdy wygląda lepiej, słuchajcie, od nas. Czy możemy się z wami zaprzyjaźnić? Ja wiem, że w tej grze można znaleźć sobie jakichś fajnych znajomych, ale może najpierw spróbujmy jakoś się wyposażyć w cokolwiek, ponieważ podchodzi taki, zobaczcie, noob V S Pro, naprawdę, masakra. Uuu, a czemu to na Jowrik jest naprawdę niezwykły moment, przepraszam bardzo. A, Tomas, czyli prawdopodobnie jakiś gubernator albo nie wiem, gubernator, no dyrektor, jak to się nazywa, burmistrz tego, tego miasta, tej wyspy. Um, miałby nas normalnie powitać, ale chyba zajmuje się jakimś problemem i jakaś okropna firma chce zamknąć jego stajnię. O, i czy możemy mu jakoś tym pomóc? Patrzcie, tam normalnie jest moja bliźniaczka, dziewczyna wygląda dokładnie tak samo jak ja, co oznacza, że ma prawdopodobnie, wiecie, a wspaniały gust. Ale wracając, mamy tutaj e, zadanie, chyba będziemy e, występować w jakimś wyścigu konnym, co będzie przerażające prawdopodobnie i strasznie smutne, ponieważ ja jestem e, aktualnie noobem i mój konik chyba też nie jest zbyt em, szybki. No ale zobaczymy, jedno okrążenie po torze, spróbujmy. Jeżeli nam się nie uda, to najwyżej em, będziemy go powtarzać, ale trzymam za siebie kciuki, wy również za mnie trzymajcie. Spróbujmy szybciej troszeczkę, możemy szybciej, okej, cudownie, możemy szybciej troszeczkę um, jechać. Ojejku, jak... Oh, jakiego tam ma pięknego konia, słuchajcie. Znaczy, ja nie chcę, po... nie chcę sprawić, że nasz Eggcake będzie czuł się zazdrosny, ale wow, jaka grzywa! Oh, cudna! O kurczę, tam w ogóle jakieś e, chyba znajome ze sobą siedzą. Ciekawa jestem, czy ja tutaj jakiegokolwiek znajomego poznam w tej grze. E, powinnam w sumie z kimś raczej może pogadać, żeby się zaprzyjaźnić, ale na razie, na razie, na razie poćwiczmy, na razie spróbujmy może coś kupić. O, wspaniale, ukończyliśmy wyścig. I co teraz? O, dopiero teraz możemy galopować. Okej, to ma... To ma sens, dlaczego wcześniej byliśmy tacy wolni, ale zobaczcie, chyba teraz rzeczywiście poruszamy się o wiele, wiele szybciej i mamy również zadanie porozmawiać z Jenną. Z Jenna chyba się znajduje gdzieś tutaj, ale zanim do niej podejdziemy, tutaj jest jakiś sklep, także poczekajcie, bo ja muszę zejść z konia i zobaczyć, co w tym sklepie jest. Czy tam są jakieś, jakieś fajne ubrania? Czy możemy jakoś wyglądać um, bardziej cool albo, albo cokolwiek? Butik! Oh! W takim razie to są rzeczy tutaj też dla konia, ale super, dobra, ale na razie, na razie jesteśmy biedni, więc się nie ekscytujmy zbytnio. Ale czekajcie, gdyby, mm, gdyby nasz konik miał taką tą... Kurczę, dobra, ale jeszcze zobaczymy, jakie tutaj mamy um, zadanie. Aha, okej, Loreta, nie musisz być taka dla mnie niemiła, zobaczcie. Tak, jestem Loreta. Niech zgadnę, że przysłała tutaj naukę pozna jeździectwa konkursowego. Ha, pewnie, że tak. Wszystkie dziewczyny ze stajni Murland chciał, chcą dołączyć do mojego klubu jeździeckiego.
Wow, naprawdę, wiecie co? Z jednej strony chciałabym być tak pewna siebie jak ona, ale z drugiej chyba za bardzo ego i wyleciał w górę, naprawdę. Chociaż jeżeli prawdopodobnie jest dobra w tych wyścigach, no to, no to wiadomo dlaczego, prawda? O, <gasps> czy ona nas teraz chciała obrazić? Przepraszam bardzo. Co to? Zanim przejdziemy do lekcji trzeciej, muszę poznać poziom twój i twojego, jak tam ma na imię twój koń? Tylko nie mów, że pusia albo coś w tym stylu. Egg cake? W porządku, może być. Słuchaj, słuchaj Loretta. Powiedziałabyś tylko cokolwiek na temat mojego egg cake i spotkałybyśmy się naprawdę w innym miejscu, tylko ci tyle powiem. Ale chyba teraz, aha, musimy prawdopodobnie ćwiczyć, aby w ogóle e, się z nią e, mierzyć w wyścigach, więc no słuchajcie, kolejne wyścigi nas czekają, może pójdzie nam lepiej niż e, za tamtym razem. I kolejny wyścig, próbujemy gaenali. O, o nie, o nie, już ktoś próbuje, o nie, już ktoś z nami wygrywa, nawet kurczę pewnie, e, o, okej! Ona chyba nawet, o jejku, myślałam, że się ścigamy i że przegrywam, ale ona w ogóle w kompletnie innym kierunku się wybierała. Zobaczcie, tutaj wszyscy sobie chodzą grupami, czyli oznacza, że prawdopodobnie tutaj grają ze znajomymi. Czy ktoś chce być moim znajomym w Star Stable? Ja bardzo e, chętnie was przyjmę, jeżeli e, ktokolwiek właśnie gra w tę grę, albo na przykład pobrał ją z tego linku, o którym wam mówiłam na początku filmu. Czyżbyśmy dali radę po, poniżej czterdziestu sekund? Come on, poniżej czterdziestu sekund! Dasz radę ga- Gaenali, okej, dobra, próbowałam, to było najważniejsze. Prawie się udało. W ogóle, człowieku, czy tobie życie jest niemiłe? Wiecie co, ja nie chcę nic mówić, ale kurczę, z tym ziomkiem to normalnie moglibyśmy go przekopytować i nawet by chłopak nie zauważył, bo kompletnie olał to, że jest tutaj naprawdę szybki, galopujący koń. Zejdźmy z niego, oddajmy questa. Ja bym się chciała również rozejrzeć po może jakichś innych miastach tutaj. Uuu, to jest chyba miejsce, w którym ja powinnam być. W ogóle, kiedy was nie ma, to ja sobie robię questy. Powiem wam szczerze, że to jest bardzo relaksujące, tylko znalazłam tutaj jakieś konie. Przepraszam bardzo, czy one są drogie? O, my mamy mnóstwo tych, e, tej waluty, cudnie. Tylko wiecie co, ja się na razie boję jej... Um, ja się na razie boję jej wykorzystywać, bo co jeżeli znajdziemy jakieś o wiele fajniejsze konie niż te? I tutaj są jeszcze te zwierzaki, z tego co widzę, jakiś kociak, okej, i to jest kolejny kociak i one pasują również do koni. No dobra, ja prawdopodobnie po nie wrócę, jeżeli nie zauważę nic, e, znaczy w sumie nie znajdę nic nowego. E, w takim razie spróbuję odblokować może jakieś kolejne miejsca, w których moglibyśmy sobie ogarnąć nowe, e, nowe koniki do pooglądania. O, to jest chyba jakieś nowe miejsce. Robiłam questy i ktoś pozwolił mi wejść na jego ziemię, właśnie do tego fo...
Okej, czyżby to był po prostu jakiś targ? Z tego co widać. O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja sobie muszę, ja muszę yy, zsiąść z siodła, ponieważ są tutaj rzeczy, które mnie bardzo, bardzo interesują. To w ogóle chyba e, jakiś sklep zoologiczny? Tak! <gasps> Okej, to jest sklep zoologiczny. Czy możemy po prostu od ciebie wziąć questa, czy, um, czy po prostu możemy sobie jakiegoś zwierzaka kupić? O tak, ja jestem klientem V I P, absolutnie. E, o, okej. <gasps> Możemy mieć, słuchajcie, królika! O mój Boże, koniecznie, koniecznie. Tylko jaki, jaki kolor powinniśmy mieć? Może po prostu weźmy taki e, zwykły biały, e, żeby pasował do naszego e, konia. Dobra, kupujemy, ja muszę koniecznie go mieć. E, I włóżmy go od razu, powinien być naszym tym. Okej, może wyposażyć się w torbę na siodło, zanim będziesz mogła do się... E, dobra, mój błąd, muszę kupić najpierw tę torbę. E, kupmy za dwieście, nie będziemy wydawać tej takiej premium waluty. E, włóżmy to i włóżmy e, to. Patrzcie, mamy małego, <laughs> mamy małego królika, który nam siedzi w naszym siodle. <gasps> Ale cudo, ale cudo. Dobra, musimy koniecznie zobaczyć, co oni tutaj więcej mają. <gasps> Okej, jakieś takie e, ubrania. Całkiem ciekawe, na pewno ciekawsze niż te, które widzieliśmy w tej naszej takiej podstawowej lokacji, w tym mieście. Tak w ogóle, słuchajcie, ja tutaj tak mnóstwo osób widzę z wspaniałymi fryzurami i z elfimi uszami, ale niestety nie widziałam jeszcze sklepu, w którym mogłabym to kupić. Prawdopodobnie jest w jakiejś, jakimś miejscu, którego ja jeszcze nie odblokowałam, ale ja się tutaj rozejrzę, może znajdę jakiegoś wspaniałego konia, chociaż w sumie najbardziej i tak podobały mi się te, które widzieliśmy ostatnio. O! Uuu, okej, czyli jakiś cutscene, że jest tutaj Um, jakiś pewnie kolejny sklep albo tablica z ogłoszeniami. Wracając, e, te konie, które widzieliśmy, ta dwójka, e, coś czuję, że to może być limitowany content, ponieważ z tego co wiem, tutaj co tydzień są, e, tutaj się po prostu pojawiają nowe rzeczy, więc jeżeli chcemy go wziąć, to powinniśmy się e, pospieszyć. A tutaj coś się dzieje ciekawego. Aha, tutaj mogliśmy po prostu wybrać nowe imię dla swojego konia. Przepraszam, przepraszam bardzo. Egg Cake to jest najlepsze imię dla konia, które kiedykolwiek wymyśliłam, więc oczywiście, że zostaje. Poza tym nie chciałabym trwonić pieniędzy na e, nie wiadomo co. Bardziej może kupimy tego, e, tego wspaniałego konia, którego widzieliśmy. Oraz może jakieś fajne ubrania. O, tutaj są w sumie ciekawe rzeczy. Zobaczcie, w tym forcie znajdują się nowe gatunki koni. Ten mi się bardzo podoba, z pomarańczową grzywą. On w ogóle wygląda jak jakiś taki piekielny, taki z rogami. Super, jak jakiś magiczny. E, tutaj jest kolejna e, stadnina, ale my mamy w sumie swoją, więc nie chcę podmieniać. Tu są jakieś inne gatunki koni. Ten jest cudowny! <gasps> Spróbujmy zejść e, z naszego. Nie bądź zbytnio zazdrosny, nie będziemy coś na razie wymieniać. Ale naprawdę, wow! Wiecie co, pokażę Wam to, co kupiłam pod koniec odcinka, ponieważ chciałabym zauważyć wszystko to, co jest. Nie chcę wydawać całej waluty na coś, co uważam, że jest fajne, a potem zauważę coś genialnego i będę musiała tamto mieć, a już nie będę miała kasy. Więc może rozejrzyjmy się jeszcze po innych lokacjach. Z tego, co wiem, jest jeszcze na pewno kilka. Ja buduję um, most do na pewno jakiejś kolejnej, tylko że po prostu to długo zajmuje. Chyba jest jeszcze jakieś inne miasto, także mam nadzieję, że szybko uda mi się tam dotrzeć. Ogólnie to jest już kolejny dzień, pewnie widzicie po tym, że mam inną koszulkę założoną, ponieważ ja cały wczorajszy wieczór spędziłam na robieniu questów i eksplorowaniu w ogóle całego tego świata. I moi drodzy, doszłam do takiego miasta i powiem Wam szczerze, te ubrania, które wam pokazywałam wcześniej, nie mają się absolutnie niczym do e, tych rzeczy, które można znaleźć właśnie tutaj. E, z tego co widzę, to nie jest tylko miasto właśnie ze sklepami, ale również ma swoją fabułę. Ja tak delikatnie ją robiłam, ale niestety nie udało mi się zrobić wszystkiego. Tak jak widzicie, mam dopiero level szósty, a pewnie jest, nie wiem, do piętnastego, muszę to sprawdzić. E, o, ogólnie taki jest mój outfit. E, mam nowy makijaż, mam nową, mam nowe włosy, w końcu zielone, prawda? E, mam płaszczyk, nie podobają mi się bardzo te spodnie, ale nie byłam w stanie znaleźć jakichś ładniejszych, powiem wam szczerze. No i buty na platformie, no bo ponieważ, come on, platformy są super. I chcę wam pokazać... E, Ko- kot? Chyba ten kociak daje questa, no ale moment, na razie nie chciałabym się nim zajmować. E, chcę wam pokazać mojego faworyta. Zobaczcie tę sukienkę. Niestety ona jest dopiero na poziom e, postaci siedem, no to my mamy szósty oraz musimy mieć e, reputację towarzyską, ale come on. No pokaż się, pokaż się. Zobaczcie, ona ma z przodu kota, ale z tyłu ma... Ma ogon. Ona by tak genialnie wyglądała właśnie z tymi butami i z jakimiś podkolanówkami, ale no niestety, um, nie dość, że nie mamy levelu, to jeszcze nie mamy reputacji, także będziemy musieli e, jeszcze może pogrindować, ale co więcej, kupiłam sobie nowego konia, te m, chyba pokazywałam wam je na początku odcinka. Wybrałam tego ciemniejszego, ponieważ bardziej chyba mi się podobają takie mroczniejsze rzeczy. Dodałam mu tutaj jeszcze siodło, e, to w kratkę um, i to w sumie chyba tyle. Czy jeszcze coś kupiłam? Aha, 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 wiem co kupiłam. Kupiłam jeszcze kota, żeby sobie tutaj siedział. Mieliśmy króliczka, ale tutaj ten kot jest idealny dla tego e, konia. Jeszcze zanim e, tutaj skończymy, chciałabym wam pokazać e, inne fryzury. E, na przykład tutaj można znaleźć różne takie fajne, punkowe rzeczy. E, w sumie mi się najbardziej chyba podobała ta różowa, tylko że to jest inny, inna po prostu odmiana tej fryzury, którą ja mam. Akurat ja sobie zrobiłam u innej fryzjerki, ona jest taka bardziej metalowa. Ja zrobiłam chyba u jakiejś takiej innej, ale nie pamiętam, jak ona się nazywała. Oraz są jeszcze e, makijaże. No to ja sobie wybrałam chyba ten. Nie, nie ten.
Któryś na pewno, ponieważ mi się strasznie, strasznie podobał. Chyba że poczekajcie, tutaj w ogóle się zmieniają makijaże w momencie, kiedy się jeden kupi, bo teraz ten mi się podoba. Chyba sobie kupimy również ten, e, wyposaż teraz, bo świetne ma te rzęsy, um, ale w sumie nie ma czarnej szminki, to też jest istotne, no ale no nic, e, wychodzimy w takim razie stąd. No ale tak podsumowując, to jest moja postać po około dziesięciu godzinach gry, ponieważ grałam wczoraj wieczorem oraz dzisiaj jeszcze rano. E, niestety nie udało mi się poznać całego świata, doszłam tylko tutaj do tego urodzajnego hrabstwa. E, nie byłam w Mistfall, słyszałam, że tam jest naprawdę ładnie, ale tam trzeba chyba dwunasty poziom, to jest E, dwa razy więcej niż ja obecnie mam, może kiedyś, moi drodzy. No ale w sumie Wam polecam tę grę, ponieważ jest naprawdę mnóstwo rzeczy do zrobienia. E, tak jak Wam mówiłam, ja tylko delikatnie e, pokazałam Wam tak naprawdę, co ta gra oferuje, więc jeżeli macie na nią ochotę, jeżeli Wam się podoba, dotrwaliście do tego momentu w odcinku, to polecam właśnie ten link na dole. Pierwszy będziecie mieli tydzień tego Star Rider, które pozwoli Wam e, wybrać się w miejsca, które na przykład osoby um, z bezpłatnym kontem nie mogą. I ogólnie, jeżeli będziecie mieli jakieś jeszcze pytania, to zapraszam do komentarzy. I co, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że Wam się podobało, że będziecie mieli bardzo, bardzo miły dzień i do kolejnego zobaczenia. Cześć!